Dzień z życia dwudziestoczterolatki. Dziś wieczorem wyjeżdżamy do Chorwacji, więc tak naprawdę zostały nam ostatnie godziny przygotowań.
Więc między
Między innymi byłam w banku wypłacić gotówkę euro. To jest w ogóle super patent zamiast kantoru.
i to
Szczerze nie wiem, jakie są stawki w kantorze.
toru. Ale a było, więc a potem
Zawsze kojarzyło mi się, że jest tam drożej. W aplikacji mojego banku nawet taniej niż na Revolucie, więc wymieniłam sobie tam euro. Poszłam tylko do oddziału mojego banku, żeby je wypłacić. Bardzo polecam, dajcie znać, jakie wy opcje wybieracie. W drodze powrotnej jeszcze na szybko odwiedziłam moją przyjaciółkę, która niedawno zaczęła przedłużać włosy.
w drodze
Pokazywała mi swoje królestwo. W domu dział się totalny szał ciał.
w mama
Mama i siostra miały jeszcze zakończenia roku szkolnego dzisiaj.
i
Szczerze, myślałam, że już się nie zapakujemy, ale koło dwudziestej pierwszej zaczęliśmy działać z tematem.
ale
W ogóle już robiłam się też mega zmęczona.
ja a a
Wstałam dzisiaj przed siódmą, też będę prowadziła w trasie, więc zapowiadało się naprawdę ciężko. Jeszcze ostatnie przytulanki z moją biedną Bellunią.
ko
Ona naprawdę będzie bardzo tęskniła. Po dwudziestej drugiej już zaczęliśmy wchodzić do samochodu.
po
Przynieśliśmy sobie poduszki, koce, żeby jakkolwiek spróbować zasnąć. Mój tata ma siedmioosobowy samochód, więc tyle dobrego, że nie musieliśmy się cisnąć. Ale tyle było napchane do tego samochodu, że to też nie było takie oczywiste.
ale
Na początek trasy my z Kamilem zajęliśmy tylnią kanapę. O dwudziestej drugiej trzydzieści wyjechaliśmy.
P my prób
Niestety mimo usilnych włączonego nawet A S M R w słuchawkach nie udało się zasnąć ani mi, ani Kamilowi.
nie
A już o drugiej w nocy to ja zamieniałam się z moim tatą.
a
W ten oto sposób po prawie dobie bez spania prowadziłam pierwszy raz samochód za granicą.
i nie nie co
Złe szaleństwo, co? Następna część podróży już w kolejnym vlogu.
koniecznie
Koniecznie zostawcie plusika, żeby go nie przegapić.
trzymaj.
Trzymajcie się i buziaczki, udanych wakacji.